Siostry i bracia, wyjdę do was trochę bliżej, chociaż ta balustrada jeszcze, ale nie chcę stawać na tym stopniu, może ktoś sobie tu siądzie, zwłaszcza dzieci, jak są, żeby sobie przypomnieć, że to Pan Bóg wychodzi do nas. Chcę ciągle sobie to przypominać, że On jest pierwszy, On wychodzi. Ale wy, jako pielgrzymi, jesteście tymi, którzy też rozumieją, że nie można siedzieć w domu, że trzeba wyjść. I to jest też naśladowanie Boga, który wychodzi do człowieka. Idziemy Mu naprzeciw. Ta Ewangelia, którą diakon Michał przed chwilą przeczytał, o Kanie Galilejskiej, pokazuje nam, że w tych stągwiach jest nasze życie. I trzeba je przynieść, tak jak tą wodę, do stóp Jezusa. Bo Maryja mówi, zróbcie, co Syn chce. Jan Paweł II powiedział tutaj, że tu jest Polska Kana. I przynieśliście wodę swojego życia i przynieśliście wodę życia innych ludzi, tych wszystkich, którzy przekazali wam swoje intencje. I są te momenty, kiedy w ciszy oddajemy to Panu Bogu, ale są takie chwile jak ta, te najważniejsze, kiedy w Eucharystii chcemy to oddać Jezusowi. Za chwilę będą przynoszone dary ołtarza, które są konieczne, żeby Eucharystia zaistniała. Wino, woda, chleb. I wtedy możemy złożyć tę wodę naszego życia i wodę innych ludzi. I mocno prosić, żeby tu się objawiała chwała Boża. I żebyśmy uwierzyli w Jezusa, tak jak uczniowie w Kanie. Zabrałem kartkę, żeby było krócej. Kiedy zaczynaliście pielgrzymkę, ja byłem w Bieszczadach. Pojechałem tam przede wszystkim na śluby Afrykanki, która tam żyje i mieszka, zakonnicy, żeby się z nią modlić i prosić Pana Boga o potrzebne jej łaski. I 3 dni chodziłem po Bieszczadach. I przypomniałem sobie takie wydarzenie sprzed prawie 40 lat, kiedyśmy wędrowali z Komańczy do Duszatyna. Nie ma już tego pola biwakowego, które kiedyś było. Nie ma kolejki wąskotorowej, zostały tylko zniszczone szyny i mosty. Ale jeziorka duszatyńskie jeszcze są, były 3, są 2.
I pamiętam, że umówiliśmy się z jednym z naszych kolegów, że spotkamy się w niedzielę w Cisnej na mszy świętej. Przez kilka dni padało. Nie dało się ruszyć stamtąd. I już była sobota. I po południu zaczęło wychodzić słońce. I zapadła decyzja, pakujemy plecaki i ruszamy na nocną wędrówkę. Było to trochę szalone, bo mapy z tamtych czasów były bardzo niedokładne, ale mieliśmy harcerza, mieliśmy kompas i tak wędrowaliśmy nocą, błądząc po lesie. I już było nad ranem, kiedy nagle poczuliśmy dym. I wszyscy jak jeden mąż mówią, ludzie tu są. Jak w książkach przygodowych, dym ogniska, który zwiastuje, że tu ludzie żyją. No i weszliśmy w Jabłonkach, znalazł się chłopak, którego matka była kierowniczką szkoły, gdzie było schronisko, była jeszcze jakaś impreza nocna, mówi, ja was tu wpuszczę, mama was rano skasuje, wszystko będzie dobrze. Ludzie tu są, życie jest, bo poczuliśmy dym. To ma coś wspólnego z pielgrzymowaniem. Idziemy na Jasną Górę, bo czujemy nie dym, ale czujemy, jesteśmy przekonani i wierzymy, że tu jest życie. Tu, gdzie jest Maryja, gdzie jest jej Syn, jest życie. I idziemy do tego miejsca. 87. raz z Poznania. Ale idziemy też do innych sanktuariów. Jest tutaj kustosz z Buku, jest kustosz z Ostrowa Wielkopolskiego. Mamy te sanktuaria z wielkimi odpustami w Tulcach, we Wieleniu, w Górce Duchownej. Są ci kapłani też stąd. Pielgrzymujemy też do tych bliższych sanktuariów, bo gdzieś nie tylko czujemy, ale wierzymy, że tam jest życie. Tam Bóg objawia swoją chwałę. Przez swoje słowo, przez sakramenty, przez uzdrowienie, czasem ciała, a zawsze duszy, zwłaszcza w sakramencie pojednania.
Nasze pielgrzymowanie ma też konkretny cel. Myślę, że to czujemy. Idziemy po to, żeby mieć w sobie życie. Idziemy do tych miejsc, gdzie Bóg objawia się jako żywy, żeby tego życia zaczerpnąć, żeby mieć je w sobie i żeby stać się, może to źle zabrzmi, ale takim obiektem pielgrzymowania, żeby do nas ludzie lgnęli i spotykając się z nami mieli doświadczenie życia Boga, żebyśmy promieniowali obecnością Pana Boga w sobie. Czyli mamy być jak latarnie morskie. Dzisiaj latarnie to już są zabytki. Można sobie wejść na nie i popatrzeć na brzeg morza i na morze. A ci, którzy pływają, posługują się nawigacją satelitarną. Ale to jest piękny symbol, piękny znak, latarnia morska. Ona daje światło, które prowadzi do latarni. Ale każdy, kto nawiguje jakikolwiek statek, okręt czy jacht, wie, że nie można płynąć na latarnię, bo się wyląduje na brzegu. Latarnia prowadzi do portu, do Boga, przekładając to na życie wiary. Czyli mam być latarnią morską, która nie prowadzi do siebie i nie wiąże z sobą, ale prowadzi do Boga. Zobaczcie, ile takich latarni spotkaliśmy w życiu. Niektóre żyją, niektóre może siedzą tutaj, możecie sobie nawzajem za to podziękować, a niektóre już są w porcie u Boga. I warto też za nich powiedzieć Bogu dziękuję. I prosić o to, żebyśmy my byli jak latarnie, żeby do nas ludzie pielgrzymując trafiali do portu, do serca Boga. I chciałbym powiedzieć dwa słowa na koniec. Dziękuję. Dziękuję, że jesteście żywym Kościołem. Dziękuję, że nie możecie wysiedzieć w domu, ale wychodzicie, tak jak Bóg wychodzi do nas. Dziękuję za wasze zaangażowanie w życie Kościoła i w pielgrzymce, ale też to wszystko, co robicie w swoich wspólnotach. Najpierw domowych, rodzinnych, ale też parafialnych i w naszej archidiecezji.
Bardzo Wam za to dziękuję, bo to doświadczenie żywego Kościoła jest nam bardzo potrzebne. Ja mówiłem o tym już 2 lata temu. Żywego Kościoła doświadczyłem po raz pierwszy, kiedy poszedłem z warszawską pielgrzymką w 1981 roku. I to jest niezatarte wspomnienie żywego Kościoła. 5 lat mogłem tego doświadczać. A drugie słowo to przepraszam. Przepraszam za to, że jest nasz grzech. Bije się tutaj w swoją pierś, tak jak na początku każdy się uderzył, że jest grzech kapłanów, zwłaszcza ten, który dzisiaj tak radykalnie wyciągany jest na światło dzienne. Grzech wykorzystania nieletnich, wykorzystania seksualnego. I za to przepraszam. I dziękuję, że mimo tego nie pokazujecie pleców biskupowi, kapłanom, Kościołowi, Panu Bogu. Ale znacie takich, którzy już pokazali. Macie to doświadczenie kapłanów, może biskupa też, z pierwszej ręki, a nie przez media. I wiecie, że grzech się zdarza i nie wolno się na to godzić, trzeba radykalnie to rozwiązywać i wzywać do nawrócenia i podejmować działania, które rozwiążą te problemy. Ale wiecie, że to jest niewielki procent tych, których poznaliście i którzy służą wiernie Panu Bogu. I przepraszam za te zgorszenia, bo wiem, że są pośród nas ci, którzy tego doświadczyli. I proszę, żebyście nas nie zostawiali. Módlcie się za nas, my się modlimy za was. A kiedy widzicie zło, to mówcie najpierw w oczy, prosto, radykalnie i wzywajcie do nawrócenia. Ewangelicznie, potem wobec świadków, a potem informując biskupa. Maryjo, w Tobie jest życie. Ty pachniesz życiem. Dziękujemy Ci za to, bo pachniesz Jezusem. I prosimy Cię, abyśmy my pachnieli Jezusem, żeby w nas było życie.
A kiedy to życie tracimy, czy przygaszamy ten ogień naszego ogniska wiary, to prowadź nas do sakramentu pojednania i rozpalaj na nowo. Byśmy byli jak latarnie morskie, które prowadzą do portu, do Boga. Panie Jezu, skoro tu jest Polska Kana, to objawiaj swoją chwałę. I teraz w tej Eucharystii i w tych modlitwach, które będziemy później zanosić, jutrzejszej mszy świętej, w apelach jasnogórskich, naszych prywatnych modlitwach, niech objawia się tutaj Twoja chwała. I daj, byśmy uwierzyli w Ciebie tak głębiej, tak naprawdę.